Chęć dopracowania wszystkiego do perfekcji może wynikać z perfekcjonizmu. Ten perfekcjonizm może być zdrowy lub niezdrowy, ale bardzo często ta chęć dopracowywania wszystkiego do ideału, do perfekcji wynika po prostu ze strachu przed zderzeniem z rzeczywistością. I my jako ludzie jesteśmy chyba mistrzami w takim, w takim zakręceniu spraw, żebyśmy sami siebie przekonali do tego, że warto odłożyć w czasie coś, co jest dla nas naprawdę ważne. No i oczywiście odkładamy te rzeczy, bo te rzeczy są często trudne. One są niekomfortowe, wymagają często bardzo dużego wysiłku, ale też najczęściej wiemy i czujemy, podświadomie lub świadomie, że to są właśnie te rzeczy, które powinniśmy zrobić, bo to, to są te rzeczy, które ruszą nas z miejsca, ruszą nas, pozwolą nam ruszyć do przodu, no i osiągnąć to, co chcemy osiągnąć. Tutaj przykładem, którym bardzo często widzę w biznesie, jest takie dopracowywanie na maksa produktu czy oferty i oczywiście produkt musi być dopracowany, oferta musi być dopracowana. Mi podejście jakościowe jest najbliższe, więc jakby całkowicie to rozumiem, ale jest gdzieś ten moment, w którym ten uzysk jednostkowy z kolejnej godziny pracy nad, nad doszlifowywaniem oferty czy doszlifowywaniem strony internetowej jest już minimalny. Już nie wnosimy tak dużej wartości, jak moglibyśmy, robiąc inne rzeczy, więc wtedy należy to po prostu tą energię przekierować na coś, co ma tutaj większą dźwignię. No i w tym przypadku często widzę, że dopracowywanie strony internetowej, oferty jest tak naprawdę próbą uniknięcia zderzenia z rzeczywistością, czyli zamiast iść i porozmawiać z klientem i zapytać go, co, jakie ma problemy, zapytać go, jak możemy mu pomóc, być może mu zaoferować nasz produkt, być może mu sprzedać ten produkt, to to jest przerażające dla wielu osób i ten moment zderzenia z rzeczywistością i to, że możemy usłyszeć nie, to, że możemy usłyszeć, że nasz produkt jest zły, słaby, to nas często paraliżuje i właśnie tego chcemy unikać. No ale wiemy, że tak naprawdę no nie jesteśmy w stanie w tym naszym laboratorium za długo wysiedzieć i dopracowywać tej strony, bo zawsze dopracowujemy nasze produkty na bazie tego, co mówią klienci, na bazie ich reakcji. Nie może, nie można, nie można tego po prostu inaczej osiągnąć. Zawsze to zderzenie z rzeczywistością jest konieczne, więc bardzo często widzę to w biznesie, że ludzie zamykają się w tym laboratorium i tam kręcą się i mówią, to jeszcze nie jest gotowe, jeszcze muszę dwie, trzy książki przeczytać, jak to zrobić lepiej i tak dalej, i tak dalej. I do pewnego momentu to jest zdrowe, bo trzeba dbać o jakość, a w pewnym momencie musimy się przenieść na to, co jest niekomfortowe, czyli właśnie rozmowę z klientami. W życiu takim prywatnym możemy unikać pracy chociażby i w domu możemy ciągle robić porządki i mieć takie przekonanie, że no, no, no nie będę mógł pracować, nie będzie to środowisko do pracy, dopóki cały dom, całe mieszkanie nie będzie wysprzątane idealnie. No i to jest takie też typowe unikanie tego, co jest ważne. Możesz w twoim przypadku, może być na odwrót, możesz unikać odpoczynku, możesz unikać dbania o zdrowie i uciekać właśnie w tą pracę. Mimo tego, że wiesz, że no jest, jest, jest bardziej sensowne byłoby w tym przypadku zamknąć po powiedzmy dziesięciu godzinach tą pracę i zrobić coś dla siebie, odpocząć i odstresować się, to może łatwiej ci jest, mi jest najczęściej dużo łatwiej pracować, bo tak mam po prostu wytworzone nawyki, taki mam schemat dnia de facto, ale musimy sobie zdawać sprawę, że to, co czujemy pod skórą, że to jest ważne i powinniśmy to zrobić, to właśnie to powinniśmy zrobić, a nie uciekać w to, co jest prostsze, w co jest bardziej komfortowe, bo jest po prostu ta ścieżka wydeptana w naszym przypadku. Jeśli na przykład ktoś ma inny przykład z życia, jeśli ktoś walczy z, z bezsennością, no to oczywiście może brać tabletki jakieś, może sobie kupić jakąś opaskę, może sobie kupić jakieś urządzenia, które mu śledzą, pomagają śledzić ten, ten sen i tam gdzieś dopatrywać się rozwiązań, ale tak naprawdę często najprostsze rozwiązania są najlepsze. I to, czego nam często brakuje przed snem, to odłączenia się od, od ekranu, wyłączenia telewizora, wyłączenia komputera, wyłączenia telefonu, w który się potrafimy wpatrywać. I teraz w zależności od tego, jak, co robimy na tym telefonie, to już nie tylko jest niebieskie światło, które nas pobudza, ale to, jest, to są przede wszystkim te treści, którymi się karmimy. Jeśli my się nakręcamy tam, bo na przykład, nie wiem, lubi ktoś politykę i, i sobie lubi po, pooglądać um, politykę czy jakieś inne rzeczy, które są bardzo polaryzujące, które wywołują w nas emocje, to jeśli my tak będziemy się nakręcać te, bezpośrednio przed snem i potem odłożymy ten telefon i okej, czas na sen, no to ciężko oczekiwać, że taka osoba nie będzie miała problemów z bezsennością, dlatego że ona jest cała nakręcona, jakby całe jej ciało wewnątrz się aż gotuje, żeby odpowiedzieć, jest, jest no, zagotowana tym, co tam usłyszała, spolaryzowana jest bardzo mocno na, w jakimś tam, w jakimś elemencie, w jakimś kontekście. Więc ta osoba jest cała pobudzona wewnętrznie, no i nie, nie, nie może po prostu spa- łatwo zasnąć, no bo organizm potrzebuje czasu, żeby się uspokoić. Więc czasem zamiast tej opaski, zamiast tabletek na bezsenność i tak dalej, wszystko, co musimy zrobić, to dwie godziny przed snem po prostu odłożyć ekrany, odłożyć wszystko, co nas podnosi nam ciśnienie, no i nie wiem, przeczytać książkę, uspokoić się, zrobić coś takiego bardzo relaksującego. I oczywiście robimy, mamy taką naturalną tendencję, żeby robić wszystko oprócz tego, co ma największy wpływ na nasze życie, więc jakby jakie jest takie proste rozwiązanie tego, najprostsze jakie znam, to jest po prostu musimy sobie zadać pytanie, czego aktualnie unikam. I zachęcam, żebyś ty też sobie teraz zadał to pytanie, czego aktualnie unikam w swoim życiu, w swojej pracy, w życiu, w życiu prywatnym i na dziewięćdziesiąt procent to jest właśnie ta rzecz, którą powinieneś zrobić. To jest tak proste, jak to teraz opisałem. I to jest prawdopodobnie najważniejsze pytanie, jakie teraz możesz sobie zadać, więc zadaj sobie je, odpowiedz na nie, no i szukaj tej dźwigni i jak już to znajdziesz, wiesz dobrze, czego unikasz, wiesz, że czujesz, że to jest to, co powinieneś robić, to po prostu to zrób. Proste i bardzo skuteczne. Dzięki za wysłuchanie. Jeśli to było interesujące, zasubskrybuj ten kanał, no i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!